Cześć, z tej strony Mateusz Gawron. W dzisiejszym odcinku chciałbym powiedzieć trochę na temat gry poza zestawem, jak możemy to robić, a konkretnie chodzi mi o ćwiczenie na poduszce, na udach oraz na padzie. Powiem Ci tak, dlaczego warto ćwiczyć na poduszce? Jeśli chcemy uzyskać odpowiednią precyzję gry, to warto ćwiczyć poza zestawem właśnie na czymś takim, co absorbuje uderzenia, bo poduszka charakteryzuje się tym, że nie ma takiego odbicia jak werbel, jak pad, także ona pochłania te uderzenia, pochłania impact pałeczki. Czemu to się przydaje? Właśnie z powodu tego, że wtedy musimy kontrolować każde uderzenie, nie liczymy na podbicie tego dźwięku, na grawitację, po prostu musimy kontrolować każde uderzenie. Poduszka może nam się przydać, na przykład podczas oglądania filmu można grać na poduszce, także to jest jedna z alternatyw. Moją ulubioną jest granie na udach, to znaczy to samo. Udo także pochłania, nie odbija za bardzo. A taka jest prawda, że poduszkę nie wszędzie mamy, a udo jest zawsze. <laughs> Także moim zdaniem warto grać na udach. Na początku one trochę bolą od uderzenia tych pałeczek. Musi się ta skóra, te mięśnie przyzwyczaić, dosłownie jak podczas jakichś sztuk walki, gdzie powiedzmy najpierw uderza się goleniem i on tak strasznie boli, a później się przyzwyczaja. Tak samo jest z udami. Na początku mogą być wręcz siniaki jeszcze, szczególnie jak się mocno gra, a później te uda się przyzwyczajają i to ćwiczenie jest bardzo fajne, bo jest też przede wszystkim bardzo ciche. Także to jest super. Kolejną alternatywą jest także pad perkusyjny. Ja mam na przykład taki pad, to jest akurat Mainla z sygnaturą Thomasa Langa, która już się zamazała od ćwiczeń. Jest to również alternatywa dla ćwiczenia poza zestawem. Nie jest pad bardzo głośny, chociaż troszkę głośny jest jednak, szczególnie jeśli nóżki nie stoją na dywanie, to przenoszą się wibracje z pada. Także jest to również alternatywa. Odbicie jest dużo lepsze niż na udach czy na poduszce, bo tu ta pałeczka odskakuje. Na udach czy na poduszce nie. Także możemy wybierać z tych sposobów. Moim ulubionym są uda, ale Ty możesz na przykład polubić poduszkę albo pad. Można nawet mieć coś takiego jak drzewko padów, czyli w sumie taki mini zestaw do ćwiczeń różnych.
Także wybierz, co uważasz, ale rozważ właśnie któryś z tych elementów, żeby wprowadzić poza grę za zestawem. Bo zestaw to jedno, a to, co możemy wyćwiczyć poza czasem takim stricte na ćwiczenia, to już jest zupełnie insza inszość, jak to mówią niektórzy. Także skorzystaj z tej porady, na pewno będziesz mógł ćwiczyć więcej i lepiej. Do zobaczenia w następnym vlogu. Cześć!